Te rocznice są nam potrzebne, są nam potrzebne tu, dzisiaj i teraz. Te rocznice to nie tylko wspominanie czegoś, co się odbyło. Te rocznice nas budują, kształtują naszą tożsamość. Przekazujemy to swoim dzieciom, przekazujemy miłość do ojczyzny, przekazujemy wiarę i przekazujemy swoją tożsamość. I musimy to robić, inaczej nie będzie narodu, inaczej nie będzie Polski. Wolność nie jest dana raz na zawsze.
Armata! Gotuj się! Ognia!
Bez przeszłości, bez tożsamości, bez wiary nie ma narodu. I dlatego tu dzisiaj się spotykamy, idziemy pod tablicę pomordowanych w Piaśnicy, którzy zginęli za Polskę. To byli ludzie, którzy no Polskę tworzyli w dwudziestoleciu międzywojennym. Następnie idziemy na mszę świętą. Po mszy świętej śpiewamy wspólnie pieśni patriotyczne na zamku, potem zaduszki piaśnickie w Piaśnicy, a na sam koniec przepiękna inscenizacja w szkole w Żarnowcu.
11 listopada to symboliczny w Polsce dzień odzyskania niepodległości i w powiecie puckim, tak jak w całej Polsce, spotykamy się w różnych miejscach, takie jak to w Krokowej, po to, by podziękować wszystkim, którzy walczyli o naszą niepodległość, którzy dla niepodległości Polski zginęli i tak, żeby zademonstrować, że wolność, że niepodległość dla nas jest absolutnie niezwykle ważna.